Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci kolejny przepis na jedzeniowy podarek, a będzie to wytrawna, przepyszna przyprawa do ryby bądź owoców morza. Bardzo ciężko jest mi znaleźć na rynku dobrą przyprawę, która będzie się idealnie sprawdzała do ryb, krewetek, owoców morza i dlatego dzisiaj pędzę z pomocą. Pokażę Ci, jak przygotować bardzo fajną, smaczną przyprawę właśnie do ryby, którą możesz przygotować i obdarować bliską Ci osobę na święta. Dzięki temu świetnie sprawdzi się ona do karpia, łososia, jesiotra, sandacza albo do krewetek, ośmiornicy bądź innych owoców morza. Zaczynamy od tego, że dodaję tutaj sól. Sól oczywiście jest bardzo ważna i jakość jej jest istotna. Ja lubię używać francuską sól, która jest taka delikatnie wilgotna, ale też ma bardzo fajną konsystencję takich delikatnych granulek, przez co ta przyprawa nie jest taka oczywista. Do tych większych kawałków soli przyczepiają się inne przyprawy, przez co wygląda ona bardzo fajnie i ciekawie. Kolejnym składnikiem, który bardzo lubię dodawać do ryb i owoców morza, jest curry. Ważne tutaj, żebyś sprawdził ostrość tego curry, po to, żeby nie była ona za mocna i za ostra. Ryby i owoce morza nie lubią bardzo pikantnych przypraw, no bo wtedy te przyprawy przytłumiają, czyli tak trochę jakby oszukują smak prawdziwej ryby właśnie czy owoców morza. Dodaję curry. Kolejnym składnikiem, a dokładnie kolejną przyprawą, którą bardzo lubię dodawać do przyprawy i do ryb i do owoców morza, jest kozieradka. Tutaj mam wersję mielonej kozieradki. Możesz tą kozieradkę zmielić w młynku do kawy, tak jak ja przeważnie mielę moje zioła, ale również możesz kupić pełne ziarna kozieradki i na przykład w moździerzu utrzeć tą kozieradkę właśnie na taki pył. Dzięki temu, przyprawiając rybę, wszystkie przyprawy mają podobną konsystencję, więc nie będzie tak, że za bardzo będzie wyczuwalna któraś z tych składników. Nie może zabraknąć dobrej przyprawy do ryby bez odrobiny chili. Można użyć chili albo ostrej papryki, natomiast uważaj tutaj z ostrością. Tak jak Ci wspomniałam, najpierw sprawdź, czy curry nie jest za mocne. Jeżeli jest za mocne, to to chili pomiń, a jeżeli jest delikatne, takie bardzo egzotyczne, to dodaj odrobinę chili.
Nie może również zabraknąć w przyprawie do ryb pieprzu. Skoro mamy sól, to potrzebujemy również pieprz. Ja tutaj używam pieprzu młotkowanego, dodaję pieprz. No i ostatni element jest to czosnek granulowany albo czosnek suszony. Nie jestem zwolenniczką świeżego czosnku przy dodawaniu do ryb czy owoców morza, ale czosnek suszony albo inaczej granulowany jest tutaj wyjątkiem. Bez niego przyprawa do ryb nie jest tak bogata w smaku i taka dobra. Odrobina przyprawy. Całość teraz mieszam. Poczekam, żeby mi się to chili, które tutaj dodałam, wysunęło. Jak widzisz, dzięki temu, że ta sól ma taką granulowatą konsystencję, to te przyprawy pięknie się do niej przyklejają i tak naprawdę ten podarek, który przygotujecie dla najbliższych, nie jest taki oczywisty. Przyprawa gotowa, zamykamy ją w ładnym słoiczku. I jak widzisz, możesz ją przygotować dla siebie i wykorzystać do wigilijnego karpia, albo przygotować ją w prezencie dla miłośnika ryb czy owoców morza. Sprawdź ten przepis, jest genialny, nigdy więcej nie kupisz już gotowej przyprawy w sklepie. Smacznego dla Ciebie!